Parafia Świętego Mikołaja w Witkowie, Z S P w Witkowie oraz szkoły gminy Witkowo przygotowują orszak koronacyjny z okazji tysięcznej rocznicy koronacji Bolesława Chrobrego w Gnieźnie. Wydarzenie zaplanowano na czwartek dwudziestego czwartego kwietnia o godzinie dziewiątej trzydzieści.
dwudziestego czwartego kwietnia o dziewiątej trzydzieści we Witkowie zapraszamy na orszak koronacyjny. To wspólny pomysł parafii, zespołu szkół ponadpodstawowych, szkół podstawowych i przedszkoli z Witkowa. Chcemy w ten sposób upamiętnić to wielkie wydarzenie, aby dzieci i młodzież uczestniczyły w czymś, co mamy nadzieję zapamiętają do końca życia, że na tysiąclecie koronacji Chrobrego tysiąc uczniów i przedszkolaków szło przez Witkowo w jednym wspólnym orszaku. A wszystko jest po to, żeby przypomnieć te wydarzenia, które no, zbudowały naszą tożsamość, które sprawiły, że wiemy, skąd jesteśmy. A człowiek, który wie, skąd jest, wie, kim jest. A kiedy wie, kim jest, to wie, co ma do roboty tutaj <laughs> w życiu i, i po to są te wszystkie wydarzenia. Oprócz uczniów także przedszkolaki będą miały ważne zadanie w czasie orszaku i inscenizacji, ponieważ Przedszkole Miejskie Bajka i Przedszkole Ochronka imienia Dzieciątka Jezus wystawią paziów i dwórki, którzy będą towarzyszyć królowi i królowej w dniu koronacji.
Więc orszak wyrusza przy rondzie na ulicy Poznańskiej. Dalej idziemy do ulicy Stary Rynek, przechodzimy w Gnieźnieńską i Armii Poznań. Przy czym dochodzimy do Jana Pawła, gdzie skręcamy na plac przy centrum imienia Krzysztofa Szkudlarka i tam już odbędzie się cała inscenizacja, którą będą mogli podziwiać wszyscy uczestnicy tego orszaku. Inscenizacja będzie dziełem wszystkich szkół, które mieszczą się w Witkowie, dlatego że każda z tych szkół przygotowywała jednego głównego bohatera. Zespół szkół ponadpodstawowych przygotował Bolesława Chrobrego, szkoła podstawowa numer jeden arcybiskupa, szkoła podstawowa numer dwa żonę Chrobrego, mamy jeszcze damy dworu, mamy jeszcze paziów, także każda jakby szkoła bierze w tym udział i w tej inscenizacji ma swojego głównego bohatera. Poza inscenizacją ta nasza współpraca zaowocowała tym, że i przedszkola, ochronka, i szkoły podstawowe, i, i szkoła ponadpodstawowa będą miały wręczane nagrody, ponieważ w międzyczasie odbywały się różne konkursy o tematyce Bolesława Chrobrego. A na koniec czeka na wszystkich słodki poczęstunek w postaci kruchych ciasteczek koron i koron z pianką cytrynową muśniętych złotem, tak żeby poczuć się w tamtej epoce.
Wydarzenie swoim patronatem objął Urząd Gminy i Miasta w Witkowie oraz Powiat Gnieźnieński.
Orszak koronacyjny, orszak Bolesława Chrobrego, także koronacja Bolesława Chrobrego nie tylko w archikatedrze gnieźnieńskiej, ale także w przyjaznej gminie i mieście Witkowie. To cieszy, tym bardziej, że w przedsięwzięcie zaangażowani są uczniowie zarówno szkół podstawowych, przedszkoli z terenu gminy Witkowo, ale także z naszej placówki ponadpodstawowej, z zespołu, który jest w Witkowie. I, i w związku z tym tym bardziej musieliśmy tu być i zaakcentować swoją obecność. Tu być my, czyli powiat gnieźnieński, starostwo powiatowe, i mam nadzieję, że pogoda tego dwudziestego czwartego kwietnia będzie podobna do dzisiejszej. Z tego miejsca wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.
Widowisko koronacyjne rozpocznie się o godzinie dziesiątej przy Centrum Kultury imienia Krzysztofa Szkudlarka w Witkowie.
Zapraszamy!